Hejo, dziś dostałam cynk od dziewczyn, że przyjeżdżają do mnie i myślałam, że zrobimy sobie taki właśnie babski wieczór. Tylko będę musiała tutaj troszeczkę poogarniać w domu. No jak widać tutaj... O, ej, co się stało z moimi drzwiami? O co tutaj chodzi? Oh my god, ej, no co jest? No, co się dzieje z nimi? Halo? O co tutaj chodzi? Drzwi mi się zepsuły. Ej, czy myślicie, że to przez stalkera? Ha? Bo mi się wydaje, że to jest bardzo możliwe. Nie wiem, dobra, nieważne, to są tylko drzwi. Dziś będę musiała ogarnąć kilka rzeczy. Dziewczyn jak na razie nie widzę, ale w ogóle dostałam od nich znać, że będę musiała iść na metro. Więc, no dobra, pójdę po nie. Najpierw muszę ogarnąć tutaj kilka rzeczy w domu. Albo w sumie wiecie co? Zrobimy to, jak dziewczyny przyjdą. Przyjadą do mnie i pójdziemy wtedy na zakupy i ogarniemy też mieszkanko, no bo one jeszcze nie wiedzą, że ja mam mieszkanie, nadal myślą, że ja jestem w domu i tak dalej, ale tutaj się zdziwią. W ogóle patrzcie, jak tutaj jest ciemno non stop. Tu jest w ogóle, mimo że są światła zapalone, to i tak tu jest mega, mega ciemno i będziemy musiały troszeczkę porozświetlać to, porozświetlać całą chatę, bo naprawdę jest mega ciemno. Więc ja włączyłam kompa, żeby nie było aż tak tutaj ciemno. Idę też włączyć telewizor. Dobra, dopóki ma problem z drzwiami, to raczej tutaj nic dużo nie zrobię. No, ale no dobra, niech będzie. Może pójdę już powoli sobie w stronę metra. Może akurat dziewczyny już przyjechały, a jak nie, to na nie sobie jeszcze poczekam. No jak wiecie, dziewczyny się wyprowadziły, ale udało mi się ostatnio z nimi skontaktować i właśnie się dowiedziałam, że one nie mają zasięgu tam. Dlatego napisałam do nich, czy by chciały przyjść do mnie właśnie na taki babski wieczór, żebyśmy sobie posiedziały. Niestety nie wszystkie dziewczyny mogły przyjść, no lipa, ale chociaż trochę ich będzie. Dobra, ej, dziewczyny już są. Uuu, hello. Hejka. No hejo, hejo. Co ty, kurę masz? Co za kura? Cześć. Tęskniłyśmy. No ja za wami też. Gotowe jesteście na babski wieczór? Tak, oczywiście. Dobra, to może chodźcie najpierw weźmiemy wszystkie rzeczy wasze, zaniesiemy do mnie do domu. Będzie o wiele na łatwiej później iść na zakupy i wszystko dekorować. I później pójdziemy do sklepu i pokupujemy kilka fajnych rzeczy. Ale też tak rozkminiam, gdzie tutaj jest zdobyć ozdoby. No widzę, że tu jakieś urodzinowe są w sklepie. No niby spoko. W ogóle mam tutaj dziewczyny problem z drzwiami, coś się dzisiaj tutaj stało. No i lipa. O, teraz tu mieszkasz? No tak, yy, no lepiej nawet nie pytaj, bo to po prostu masakra jakaś. Czemu? No bo się okazało, że coś się tam wydarzyło i, i po prostu mój poprzedni dom spłonął. No tak to było. Oj, ajdź, to niedobrze. Nie no, ładnie tu. Zostawcie sobie rzeczy w pokoju. I będziemy mogły lecieć powoli i wszystko ogarniać. Ej, faktycznie, idealnie tutaj dwa łóżka. O kurczaki, nieźle, nieźle. Dobra, ej, tylko jak wy będziecie chrapać, to ja będę to słyszeć. No, teraz to jest właśnie tutaj taki problem. Dobra, akurat jedyny plus, że ja do sklepu mam bardzo blisko dziewczyny. Tutaj sobie wchodzę po prostu i już jestem. To jest kozackie po prostu. To jest jedyny plus takiego domu. Chodź coś kupić. Ej, co ty zrobiłaś, no?
No halo, no! Zepsułaś mnie. Dobra, to bierzcie, co tam potrzebujecie. Ja też tutaj coś wezmę, kilka rzeczy. Może uda nam się wziąć coś dobrego i sobie pojemy. O, pizka to na bank. Dobra. Co tu jeszcze? Lody? Ej, no co jest? Co tu się wydarzyło? No co jest? Halo! Jadzik, co ty robisz? No nie! Idź ode mnie! Daj mi spokój. Zostawcie mnie. No co wy robicie, dziewczyny? Halo? Dobra, ej! Zostawić mnie, no co jest? Wy jesteście jakieś opętane. Dobra, ja już chyba wszystko wzięłam i na szczęście nie zblokowałyśmy się znowu wózkami. Dobra, jeszcze to i to. Okej, dobra, git. Ja wszystko mam. Teraz wy się tam kasujcie. No i dobra. Ej, tu jest przecież wejście, dziewczyny, co wy? Teraz mam mega bliziutko. A wy gdzieś będziecie latać nadal chodnikami i kombinować. Dobra, chodźcie tutaj do kuchni. Tutaj to zaniesiemy. Okej. Udekorujmy coś. No dobra. Możemy tak zrobić. Też to miałam w planach, ale nie wiedziałam, że od razu tak będziecie chciały dekorować. No ale dobra. Zaraz ci dam coś. Ja już mam, spokojnie, ej. Tutaj może dam lampeczki. Uuu, dobra, to wygląda dobrze. Masz moje ziarna? Co? Ja myślałam, że to sztuczna kura. Oh my god, ona mi przyniosła prawdziwą kurę do domu. Co tu się dzieje się? Co tu się dzieje się? Dobra, dam tutaj może chodniczek. Może damy w innym kolorze. Uuu, dobra, to będzie fajne. I tu, i dobra. Ej, ale się ciemno zaczyna robić. O kurczaki, dziewczyny, szybko, bo nie zdążymy, no. Dawajcie, dawajcie. Tu jeszcze lampeczki. Tu u was w pokoju też dam jakieś lampeczki. Dobra, spoko to wygląda. Tutaj co tam kombinujecie? Co tam dałyście? A, takie duże. Dobra, okej, czaję, czaję. Może tu jeszcze? Przy wejściu do kuchni? Uuu, ej, to wygląda bardzo fajnie teraz. Dobra, a kury gdzie? Kury będą spać tam, w pokoju. W sensie nie ze mną w pokoju, gdzieś tam dalej, gdzieś tam obok, nie wiem. Jakiś pokój znajdziemy czy coś. Może dam jeszcze jakieś roślinki. O, może taką. I może, może taką, o. O, czekajcie, czekajcie. Tu coś dam. Co mi lampa będzie tako w oczy dawać? No co wy, dziewczyny, halo. Co ja mam z lampą spać? Przecież mi oczy wypali. Dobra, i może coś takiego sobie tutaj dam. Uuu, dobra, ładne, fajne. Pasuje mi, ale tam w ogóle jak się świeci wszystko. Może tutaj dam jeszcze jakieś balony. Tu o, będą fajnie wyglądać. I tutaj u dziewczyn w pokoju też dam balony. E, może tutaj takie serduszka? Uuu, nice, to wygląda dobrze. Ej, dziewczyny, no gdzie perkusja? Co, wy oszalałyście? Sąsiedzi nas stąd wyrzucą zaraz. Co tu się dzieje się? Tu jeszcze dam taką lampę. O nie... Oszalałaś fajerwerki w domu? To jest chyba jakiś żart po prostu. Nie wiem jak wy, ja idę dać coś do kuchni do jedzenia, zrobić, ogarnąć, bo wy to tam się zajęłyście za bardzo dekoracjami trochę. Dobra, tu wyłożę pizzkę. Tutaj będą jabłka. Okej, okej. Dobra, dobra. Powoli.
Może coś też... O, tak jest. <gasps> Ej, co tak ciemno? Ej, dziewczyny, zapalcie te światło, co wy? Oszalałyście? Przyniosłam takie szejki. No dobra, ale zapalcie te światło, ja się boję trochę. Po ostatnim tutaj, co tutaj się dzieje, to ja naprawdę się boję. Dobra, tu jeszcze dam burgery i jeszcze mam pizzę. Tu odam, dobra? Tutaj postawię pizzę i będzie wszystko git. No nie powiem, wygląda to mega dobrze, ale nie jest trochę za ciemno? Co wy o tym myślicie? A, wam pasuje z tego, co widzę. No, najlepiej. Ciemno, ciemno, potem nic nie widać i potem, o, takie coś właśnie wychodzi. Chociaż nie, no powiem wam, domek ładnie przystrojony. Teraz to mega ładnie wygląda. Tylko wiecie co? Rozkminiam, co nadal zrobić z tymi drzwiami. No nie powiem, przerażające jest to trochę. Co oglądamy? Może jakiś horror? Helena się boi horrorów. Jaka Helena? Ale dobra. Zakryję jej oczy. Jezu, kurę Helena nazwała, ja nie wierzę. Fajnie to wygląda. Ej. Chociaż te kury nie wiem, co tutaj robią, ale okej, niech sobie będą te kury. Powiem wam tak, podoba mi się to, podoba mi się cała imprezka, ale jeśli chodzi o te drzwi, to nadal się trochę cykam i nie wiem, co tutaj zrobić i o co tutaj chodzi z tymi drzwiami. Boję się bardzo, bo nie wiem, albo się po prostu zepsuły, albo coś tam się naprawdę z nimi stało. Chociaż ja rozkminiam, czy to nie jest wina na przykład momi. A? Helenko, nie bój się, moja mała. No co to, o kurę się tak martwisz? Bez przesady, no człowieku. To jest tylko kura. Ja wiem, że ty je już zaczęłaś traktować jak swoje dzieci, ale to jest tylko kura. Nie no, masakra, no co ona? Chyba sobie żartujesz ze mnie. Sąsiedzi nas uduszą, kobieto, no. No coś ty. Kura też tańczy, ja nie wierzę w to, co tu się dzieje po prostu. Kura tańczy. Ja nie mam sił, ja nie mam sił normalnie, nie. Co tu się dzieje? Kura zaczęła tańczyć. No nie, no nie, no nie. Po prostu jak dziewczyny wróciły, to... Co jest? Kto to jest? Co on tu robi? Ej, co tu się dzieje? Dlaczego coś jakoś wodą strzela? Co jest? O co tu chodzi? Czekajcie, ja znam tego typka skądś. Czekaj, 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 co ty tu robisz? Kim ty jesteś? To jest stalker, ej, to jest ten gościu! Wynocha stąd, gościu, co ty tu robisz? No, on chyba zwariował. Co tu się dzieje? Nie wiem, co ty tu robisz? Co? Chyba sobie żartujesz ze mnie. Wychodźcie. Co? Ja nigdzie nie wychodzę, to jest mój dom. Albo będzie po was. Ty chyba oszalałeś, to jest mój dom. Ty jesteś jakiś nienormalny. Dziewczyny, gdzie wy idziecie? Trzeba uciekać. Ej, co? Jak to zablokował drzwi? Nie, czekajcie, da się wyjść. Ej, dobra, uciekamy stąd. On jest jakiś nienormalny. Ja rozumiem już, dobra, te palenie domu i tak dalej. I straszenie mnie. Ale ej, on do nas strzela, on jest jakiś nienormalny. Chodźcie szybko do metra. Dziewczyny, dawajcie, wchodzimy. Co my mamy teraz zrobić? Gdzie my mamy uciekać? Jeśli wy macie jakiś pomysł, to dajcie mi znać w komentarzu. A ja się z wami żegnam. Pa, pa.